Kody Q R są coraz popularniejsze, spotkamy je często podczas zwykłego dnia, ale mamy też z nimi do czynienia w grze, jaką jest Counter-Strike Global Offensive i ostatnio pojawił się taki dość duży w takiej nowo dodanej ciekawej mapie. W ramach ciekawostki powiem, że po zeskanowaniu jego pojawia się tekst Chicken. Także no, bardzo ambitnie. Ale dobra, miało być o tajemnicy przepustki, już do niej wracamy. Oto i ona, bo nawet pewnie nie zwróciłeś uwagi, jak ona w ogóle wygląda, ale co to jest ciekawe, to to, że znajduje się również tutaj kod Q R. Po jego skanowaniu wyskakuje coś bardziej ambitnego niżeli kurczak, a mianowicie otrzymujemy właśnie taki ciąg cyfr. No i co on znaczy? Ej, no miało być ciekawie, a to jakieś liczby, pewnie numer telefonu do Gabena, czy coś takiego, nothing special. Spokojnie, otóż jak się okazuje, najprawdopodobniej nie są takie zwykłe przypadkowe liczby. Po wrzuceniu tego w Google okazuje się, że ten numer reprezentuje właśnie takowy to kolor. No i co? Na pewno go skądś kojarzysz, nie? No jasne, wiedziałem, że zgadniesz, nie zawiodłem się. Taki kolor jest oczywiście na Zeusie. No okej, ale co to znaczy jakby? To znaczy, coś się będzie działo z Zeusem? Czy możemy się czegoś spodziewać? No w sumie poniekąd jest to prawdopodobne. Faktem jest, że ta broń nie jest tak jakoś często używana obecnie w C S ie. W związku też z czym normalne jest, że Valve mogłoby chcieć coś z tym zrobić, żeby właśnie ten stan rzeczy się trochę zmienił. Błagam, żeby to nie były tylko skiny do Zeusa, błagam. Ale okej, zostawmy tego Zeusa w spokoju, póki co jest jak jest. Tak czy siak, był pewien pan, który chyba był po piwku, chyba nawet nie jednym, i ogarnął takiego sztosa. Dodał dwie skrajne liczby, czyli pięćdziesiąt jeden i siedemdziesiąt siedem, co nam daje sto dwadzieścia osiem. A ta liczba może oznaczać tylko i wyłącznie jedno, no nie? A mianowicie serwery z tick rate'em sto dwadzieścia osiem, no oczywiście. Ale okej, jak mówię, to chyba nie było jedno piwko, chyba nawet to nie były dwa, dlatego, bo jak się popatrzy dalej, co on tam wymyślił, to okazuje się, że dalszą część tego kodu, tego, tych ciągu znaków właśnie, z tego ułożył sobie datę, czyli pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Co może oznaczać, że najbliższy dzień dziecka może być doprawdy gruby. Tylko pytanie, jak gruby. I pytanie, czy chodzi tutaj o dodanie serwerów sto dwadzieścia osiem tick rate, czego oczywiście gracze by jakoś tam chcieli, chociaż ostatnio powiem szczerze, że akurat ta kwestia dość mocno przycichła. Są teraz jakieś głośniejsze tematy, które Valve mogło zrobić. O serwerach sto dwadzieścia osiem tick rate oczywiście też się słyszy od lat, ale ostatnio jakoś coraz mniej. Także no cóż, nie wiadomo, czy chodzi może o same serwery, czy o coś więcej. Póki co jedyne co, to mogę podziękować za oglądanie tego filmu, ale ty możesz zrobić znacznie więcej, bo możesz sobie tutaj łapkę w górę, subować kanał, wbijać na TikToka i widzimy się już jutro. Trzymaj się, piona, dzięki.